Witam na wirtualnych ligach. 8 drużyn pozostało w grze o tytuł najlepszego klubu w Europie. 3 z Włoch, po 2 z Hiszpanii i Anglii oraz 1 z Niemiec. Zobaczymy, co czeka nas w ćwierćfinałach Wirtualnej Ligi Mistrzów. Na tym etapie jest już losowana drabinka. Oto jak ona się prezentuje. Z jednej strony derby Mediolanu, drugi sezon z rzędu, tym razem jedną fazę wcześniej. Poza tym Real Sociedad kontra Borussia Dortmund. Z drugiej strony zaś wielki hit. FC Barcelona zmierzy się z obrońcami trofeum, a Lazio znowu spotka się z Manchesterem United. Zaczynajmy! San Sebastian, Real Sociedad, Borussia Dortmund. Baskowie trafili na kolejną drużynę z grupy D i ją również starają się odprawić z kwitkiem, a prym w ich szeregach wiedzie Umar Sadiq. W 32 minucie ten zawodnik indywidualnie poradził sobie z obroną gości i umieścił piłkę w bramce. Czy ta drużyna będzie w stanie pokusić się o taką niespodziankę jak Villarreal 2 lata temu? Zaliczka jest skromna, ale ten zespół w Dortmundzie z pewnością nie będzie się niczego bać. Milan Inter. Wróciły czasy rywalizacji drużyn ze stolicy Lombardii w meczach wielkiej rangi. Inaczej niż przed rokiem, Rossoneri nie dali się od razu zjeść, ale jednocześnie Sommer również długo był bezrobotny. Wreszcie w 63 minucie Barella przedarł się przez linię obrony i posłał piłkę do siatki. Inter obejmuje prowadzenie, ale Milan w tej edycji już nieraz poradził sobie w takiej sytuacji. Na kwadrans przed końcem przyciśnięty Bastoni stracił piłkę przed polem karnym, Giroud dośrodkował do Leo, ten opanował futbolówkę i mocnym strzałem wyrównał. Tu jeszcze wszystko może się wydarzyć. Mecz był wyrównany i stał na dobrym poziomie, ale pamiętajmy, że parę lat temu Inter notorycznie wydzierał derbowe zwycięstwa rzutem na taśmę. I oto ostatnia akcja, do piłki doszedł Frattesi, po ręce bramkarza ta wpada do siatki, a więc to znowu się wydarzyło. 1-2, fortuna kołem się toczy. Tyle razy Milan strzelał gole w ostatniej chwili, a w tak ważnym momencie sam skapitulował. W rewanżu to Inter będzie miał przewagę na trybunach, więc odwrócenie losów rywalizacji będzie arcytrudne. Lazio Manchester United. Czerwone Diabły po krótkim czasie znowu odwiedzają Stadio Olimpico. To tutaj wywalczyli wyjście z grupy, a to spotkanie również potoczyło się pod ich dyktando. Wan Bissaka dośrodkowuje z prawego skrzydła i co tu zrobił Marcus Rashford? Sam przecierałem oczy, gdy to zobaczyłem. Jak on tu oszukał Provedela, to się nie mieści w głowie. Od tego zagrania po prostu nie można oderwać oczu. Wróćmy jednak do meczu, bo to nie wszystko, co się w nim wydarzyło. W 63 minucie Bruno Fernandes zbiegł do środka z prawej strony i finezyjnym strzałem podwyższył na 2-0. Dla gości strzelają więc ci sami zawodnicy co w grudniu na tym stadionie, ale teraz dodatkowo kropkę nad i postawił Eriksen. Nikt już chyba nie kwestionuje tego, że awans Czerwonych Diabłów mimo słabego początku był zasłużony. Dali w Rzymie pokaz siły i rewanż zdaje się być formalnością. FC Barcelona, Manchester City. Ostatnia para zdecydowanie budząca największe emocje. Katalonia chce, by Barca znów była wielka i zatrzymała obrońcę tytułu. Oto 57 minuta, naciskany Frenkie de Jong sprytnie posłał futbolówkę w stronę Pedriego i pomocnik ucieszył widzów. To właśnie chcieli zobaczyć, magię, na którą tą drużynę stać. Udało się skromnie wygrać i w rewanżu to obywatele będą musieli się postarać.
Borussia Dortmund, Real Sociedad. Pierwszy rewanż. Żółta ściana zrobi tu wszystko, żeby ponieść swoich ulubieńców do zwycięstwa. Piłkarze ewidentnie czuli to wsparcie od pierwszych minut i bardzo szybko zaczęli odrabianie strat. Sebastian Haller otworzył wynik meczu już w 7. minucie. Po nieco ponad pół godziny gry Brandt znowu zagrał do niego wtedy, kiedy było trzeba. Dublet Iworyjczyka, on sam odwraca losy rywalizacji. Borussia wstaje z kolan i teraz to ona rozdaje karty. Real Sociedad już nie był w stanie ugrać w Dortmundzie czegokolwiek. Trzeba im przyznać, że osiągnęli naprawdę dobry wynik, ale mimo wszystko to nie oni zagrają w półfinale. Inter Milan. Sytuacja Rossonerich inaczej niż przed rokiem nie jest beznadziejna, ale tak czy inaczej to oni mają jedną bramkę do odrobienia. Niestety przez 90 minut nie byli nawet blisko. Wynik 0-0 daje półfinał Interowi. Do Londynu i drugiej próby wygrania Champions League coraz bliżej. Manchester United, Lazio. Old Trafford wyczekuje już świętowania awansu do półfinału. Trzybramkowa zaliczka z Rzymu powinna im to zapewnić. Jeśli ktoś jeszcze wierzy w cud, to wyłącznie Biancocelesti. I to ewidentnie nie jest cień nadziei. Immobile rusza na bramkę, oko w oko z Onaną, bez trudu technicznym strzałem posyła piłkę do siatki. Felipe Anderson z futbolówką na prawej stronie, miękkie dośrodkowanie idealnie opada na nogę Immobile, ten huknął z woleja, 0-2, dublet Włocha i zaczyna się robić ciepło. Kolejna akcja, Felipe Anderson ponownie w tym samym miejscu, tym razem zszedł do środka, otworzył drogę do bramki Luisowi Alberto i to jest kolejny gol dla gości. Co się dzieje na Old Trafford? Lazio odrabia straty, a nie minęło nawet pół godziny. Z takim zapałem o awans nie trzeba będzie się martwić. Obraz gry się nie zmienia, goście naciskają, strąconą piłkę zebrał Cataldi, odpowiednio się ustawił, uderzył z dystansu i United w tym momencie jest skończone. 0-4. Zaliczka przepadła jeszcze w pierwszej połowie. Po czymś takim oni już nie dadzą rady się podnieść, bo sami nie wierzą w to, do czego dopuścili. Remontadę Lazio w drugiej połowie zwieńczył jeszcze Zaccagni. Manchester United zatańczył Danse Macabre na deskach Teatru Marzeń. Niewyobrażalny blamaż, mając trzy bramki przewagi i mecz u siebie, koniec końców odpaść, to naprawdę trzeba umieć. Manchester City, FC Barcelona. Zostajemy w Anglii, by dowiedzieć się, czy druga drużyna z Manchesteru również pożegna się z Ligą Mistrzów. The Citizens muszą z kolei odrabiać straty po pierwszym meczu. Przebieg gry był podobny. Zdaje się, że jeśli strzeli City, to skończy się dogrywką, ale tuż przed przerwą Stones dopuścił się ostrego wejścia w środku boiska i obejrzał czerwoną kartkę. Sytuacja z nieprzyjemnej przerodziła się w beznadziejną. To był pierwszy gwóźdź do trumny, drugim stał się gol De Jonga z 55 minuty. Piłka odbita od słupka zatrzepotała w siatce. Duma Katalonii wygrywa drugi mecz i melduje się w półfinale. Dominacja City w Europie nie dojdzie do skutku.
Dwie remontady, jednej dokonała Borussia Dortmund i taki scenariusz mieści się w granicach normalności, ale cud, jakiego dokonało Lazio, zapisze się w historii. Jak w poprzedniej edycji, derby Mediolanu w fazie pucharowej rozstrzygnięte na korzyść Interu. Poza tym, to co przed chwilą widzieliśmy, w starciu gigantów lepsza Barcelona. Tak ułożyły się losy ćwierćfinałów Wirtualnej Ligi Mistrzów. Mamy zatem szansę na włoski finał. Jeśli chodzi o Nerazzurrich, w pojedynku z Borussią będą faworytem, ale przed Lazio już znacznie trudniejsze zadanie. Cuda nie zwykły się zdarzać jedne po drugim, to raczej nieszczęścia chodzą parami, ale nie depresjonujmy Biancocelestich, w futbolu wszystko jest możliwe. Spójrzmy jeszcze na klasyfikację strzelców. Mbappé dalej niedościgniony, na podium wskoczył Immobile, Haaland kończy rozgrywki z 6 trafieniami. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.